Te tabele i wyliczenia to tylko niektóre z przykładowych kwot, jakie na poszczególne zadania wydaje miasto i gmina.
Nie będzie ogłoszony przetarg.
Podczas tego spotkania wiceprezydent Zielonej Góry skupił się głównie na kwotach, jakie mieszkańcy gminy i miasta płacą za odprowadzanie ścieków.
Chcę powiedzieć też, że, że, że mam też...
Na terenie miasta i gminy obowiązuje wspólna taryfa.
To nie jest
Kwota to pięć złotych i pięć groszy netto.
jeżeli dziesięć procent, no i to jest
Jednak koszty, jakie ponoszą samorządy z tego tytułu, znacznie różnią się od siebie.
około osiemnastu, wyliczenia będą na pewno osiemnastu.
W przypadku, gdy na terenie gminy prowadzone są kolejne wodno-kanalizacyjne inwestycje, to miasto musi płacić od nich podatek. Jak zaznaczał dziś wiceprezydent, gospodarze innych samorządów w kraju potrafią się ze sobą dogadać i obniżyć podatek bądź dorzucić się do inwestycji. Niestety, jak dodał Kaliszuk, gmina tego nie robi, a to odbije się na portfelach mieszkańców gminy.
Nie tylko możemy, a nawet powinniśmy doprowadzić do rozdzielenia taryfy i liczyć ją według kosztów, co niestety oznacza dla mieszkańców gminy, że będą płacili prawie czterokrotnie wyższe rachunki niż płacą dzisiaj za odbiór ścieków. Natomiast mieszkańcy Zielonej Góry mogą liczyć na, na obniżkę taryfy.
Kaliszuk skupił się również na pieniądzach, jakimi na zadania inwestycyjne dysponuje gmina. Z kilku prostych wyliczeń wiceprezydenta Zielonej Góry wynika, że gmina w najbliższym czasie może wpaść w poważne finansowe problemy.
Pokazałem jasno dzisiaj, jak patrząc na rok dwa tysiące czternasty wyglądałyby inwestycje, jeśli by zgodnie z tym, co będzie działo się w przyszłym roku, a więc spłata zadłużenia w stosunku do spółki Z W I K za inwestycje prowadzone teraz na terenie gminy, to jest dwa miliony rocznie przez dziesięć lat, to jest dziewięćset tysięcy, jeśli chodzi o odbiór śmieci, które musi gmina dopłacić, żeby ceny były w gminie tak jak w mieście, no i dwa miliony złotych po to, żeby można było utrzymać te same ceny za ścieki.
Informację o możliwości wprowadzenia dwóch osobnych taryf za odprowadzanie ścieków na terenie miasta i gminy potwierdził Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Uzyskamy pozytywną odpowiedź.